Trochę mnie tutaj nie było. To prawda. Patrząc na to, że w sumie myślę, że gdzieś rok temu nagrałem film, taki typowo vlogowy, to całkiem dobre tempo. Ale fajnie było słyszeć komentarze, widzieć komentarze, żebym wracał, kiedy vlog, kiedy wrzucę film. A ja ciągle tylko odpisywałem, dajcie mi jeszcze chwilę, dajcie mi jeszcze chwilę. Także to jest ten moment. Dzisiaj łamię tą granicę, wracam na YouTube'a i kontynuuję wszystko to, co było wcześniej, trzymając się oczywiście harmonogramu, czyli przynajmniej jeden vlog na tydzień, w którym będę Wam wszystko mówił, ale najpierw dajcie mi trochę czasu na wrócenie do takiej fajnej formy vlogowej, bo czuję, że mówię do kamery i nie jest dobrze. <laughs> Ale nie boję się patrzeć, to jest najważniejsze. Widzimy się na InFlow. Myślę, że salkę co po niektórzy już poznali. Kto mnie oglądał, to jest InFlow. Moja własna sala. Tak, cieszę się z tego bardzo. No jest po prostu cudownie. Ale trzeba to rozwinąć jeszcze bardziej. Także po kolei. Rozgrzejmy się i trochę Wam poopowiadam, czemu nie było tych vlogów. Bo tak naprawdę ja kręciłem. Tego vloga kręcę jakiś czwarty raz w obrębie 2 miesięcy. Nie wiem, czy wypuszczę tam te 3 nagrywki. Nie podobały mi się.
Try to do this for all the wrong reasons. I get mad frustrated when I rhyme. Thinking of all them kids that try to do this for all the wrong reasons.
How many mics do you rip on the daily? Many money, say me say many, many, many. How many mics do you rip on the daily? Many money, say me say many, many, many. How many mics do you rip on the daily? Many money, say me say many, many, many. How many mics do you rip on the daily? Many money, say me say many, many, many.
No, to jak to z tą salą? Plan był długi. I plan pierwotny nie zakładał, że to będzie sala w Rzeszowie. Ale dlaczego?
Bo chcę wypełnić swoją pasję do końca. Jakby zacząłem kiedyś, jako dziecko, trenować i byłem po prostu w tym konsekwentny. Nie byłem najlepszy, to myślę, że jest proste, ale miałem tą pasję, miałem zajawkę, miałem chęci do nauki siebie i zawsze lubiłem dawać rady jakby, znaczy radę sobie też, ale dawać rady innym jakby, wytłumaczyć, pomóc, a czasami też osoby miały pytania, więc no jakby poszedłem za dalszym ciosem i po prostu plan 3 lata temu powstał mniej więcej, że jednak ja chcę tą salę, jakby już tak konkretnie. No i co? No i tak jak widzicie, dzisiaj jest. A jakbyście chcieli konkrety, jakby skąd krok po kroku powstała ta sala, to nagram o tym po prostu inny materiał, bo nie chcę dzisiaj o tym gadać aż tak, żeby to nie był nudny odcinek, tylko żeby jednak się tu działo trochę więcej. Też nie chcę, żeby był długi. Także na pewno opowiem o tym więcej, a w kolejnym vlogu na pewno zrobię wycinki z 3 poprzednich nagrywek tego konkretnego vloga. Także co, lecimy dalej. Co jest? Nie ten dzień. Bywa i tak. No, także jak na przerwę, nie mówię tutaj o skillu, bo ten skill mam nadzieję, że szybko wróci, ale vlogi. Przede wszystkim vlogi. Regularność, płynność rozmów na vlogu, no i zaskakiwanie, nie tylko skokami, ale i tym, co się dzieje. A ostatnio działo się dużo, bo zorganizowałem pierwszy zlot na Inflow, a jednocześnie był to zorganizowany pierwszy zlot przeze mnie, także jestem mega zadowolony.
Au! Będzie edycja letnia, kto nie wpadł, a będzie chciał, jak najbardziej zapraszam. Także, co będę wam mówił? Zapraszam serdecznie do Inflow, do Rzeszowa, do subskrypcji kanału. Tak. Vlogi będą coraz lepsze, coraz bardziej płynniejsze, także myślę, że na dzisiaj i tak jest fajnie. Chcecie więcej? Dajcie znać w komentarzu. Dzięki bardzo, do zobaczenia. Cześć!
Tomek, chyba się biliśmy, w sensie bili nas. Boli łokieć. Ale nie wiem, czy to